Historia lotnictwa naznaczona jest przełomowymi osiągnięciami technologicznymi, które na nowo definiują sposób, w jaki latamy. Od ogłuszającego ryku pierwszych silników tłokowych po nowoczesne silniki turbowentylatorowe zaprojektowane z myślą o minimalizacji hałasu, ewolucja ta fascynuje swoją śmiałością. Jednak dziś stoimy u progu jeszcze bardziej imponującej rewolucji. Wyobraź sobie silnik, który jest w stanie zmniejszyć emisję dwutlenku węgla o ponad dwadzieścia procent, jednocześnie napędzając samoloty z niespotykaną dotąd wydajnością. To nie jest science fiction, to C F M RISE, który zmieni przemysł lotniczy w sposób, którego nie jesteś w stanie sobie wyobrazić. Wyzwanie jest ogromne. Jak sprawić, by lotnictwo było zgodne z celami środowiskowymi dwudziestego pierwszego wieku bez uszczerbku dla osiągów? Zostańcie ze mną, bo zagłębimy się w kulisy tego technologicznego cudu. W świecie, w którym presja na zmniejszenie śladu węglowego rośnie, producenci samolotów desperacko poszukują innowacyjnych rozwiązań. Projekt C F M RISE, skrót od Revolutionary Innovation for Sustainable Engines, rewolucyjna innowacja dla zrównoważonych silników, uosabia dążenie do bardziej ekologicznej przyszłości bez poświęcania wydajności. Ta nowa generacja silników jest zwieńczeniem czterdziestu lat badań nad technologią Open Fan. Po raz pierwszy ta rewolucyjna konstrukcja opuszcza laboratoria, aby zostać przetestowana w rzeczywistych warunkach. Wyniki są oszałamiające. Koncepcja Open Fan nie jest całkowicie nowa. W latach osiemdziesiątych prototypy takie jak Pratt i Whitney Allison pięćset siedemdziesiąt osiem D X i General Electric G E trzydzieści sześć już badały tę obiecującą ścieżkę. Silniki te wykazały niezwykły potencjał w zakresie oszczędności paliwa, ale napotkały poważne przeszkody. Nadmierny poziom hałasu i niemożliwe do pokonania złożoność mechaniczna przy użyciu ówczesnych technologii. Co się zmieniło dzisiaj? Po prostu rewolucja w dziedzinie materiałów kompozytowych, technik projektowania wspomaganego komputerowo i ultraprecyzyjnych symulacji aerodynamicznych. Postępy te ożywiły zainteresowanie silnikami z nieosłoniętymi wirnikami, otwierając drogę do nowej ery. W dwa tysiące siedemnastym roku firma Safran osiągnęła decydujący przełom, testując silnik z otwartym wentylatorem i przeciwbieżnymi wirnikami w ramach europejskiego programu Clean Sky. Wyniki były wymowne. piętnaście procent zmniejszenie zużycia paliwa w porównaniu z silnikami konwencjonalnymi. Jednak rozwój nie zatrzymał się na tym. Współpraca między G E i Safran zaowocowała jeszcze śmielszym projektem. Konstrukcją z pojedynczym wentylatorem o zmiennym skoku łopatek i stałych łopatkach kierujących. Ta zoptymalizowana konfiguracja zapewnia wyższą efektywność energetyczną przy znacznym zmniejszeniu hałasu, eliminując tym samym dwie historyczne przeszkody w przyjęciu tej technologii. Efekt?
Silnik C F M RISE osiąga stopień rozrzedzenia nawet dwadzieścia jeden do jednego, znacznie przewyższający dwanaście do jednego w obecnych silnikach C F M LEAP. W praktyce oznacza to spektakularną poprawę efektywności energetycznej i znaczne zmniejszenie emisji przy zachowaniu prędkości przelotowej Mach zero przecinek osiem, idealnej dla samolotów jednokadłubowych. Ale jak dokładnie działa to cudo inżynierii? Sercem silnika RISE jest imponujący wirnik o średnicy czterech metrów, który od razu odróżnia go od tradycyjnych konstrukcji. W przeciwieństwie do klasycznych silników turbośmigłowych, posiada on zintegrowany układ redukcji przekładni łączący turbinę z wirnikiem, co zapewnia niezwykle wydajne przenoszenie energii. Kolejną znaczącą innowacją jest zastosowanie rekuperatorów, które wychwytują energię utraconą w spalinach, zwiększając w ten sposób ogólną wydajność. Unikalna konfiguracja silnika RISE rezygnuje również z tradycyjnej koncepcji przeciwbieżnego obrotu. Łopatki drugiego stopnia są nieruchome i działają jak łopatki odzyskujące przepływ. Te stałe łopatki w połączeniu z aktywnymi stojanami zapewniającymi regulowaną kontrolę poprawiają stopień sprężania wentylatora i skutecznie zarządzają obciążeniem wirnika. Wyzwania związane z produkcją zostały pomyślnie rozwiązane. Łopatki z kompozytu węglowego są produkowane przy użyciu technologii tkania trójosiowego, co gwarantuje ich lekkość i trwałość. W gorącej części silnika zastosowano najnowocześniejsze materiały, takie jak kompozyty z matrycą ceramiczną i wysokowydajne stopy metali, które mają kluczowe znaczenie dla wytrzymałości na ekstremalne temperatury i obciążenia. Uzasadnioną obawą związaną z tą otwartą konstrukcją jest bezpieczeństwo w przypadku pęknięcia łopat. Projektanci przewidzieli to ryzyko. Łopaty z kompozytu włókna węglowego są nie tylko lżejsze, ale także uwalniają mniej energii w przypadku pęknięcia. Ponadto mechanizm rozkładu sił i system automatycznego zatrzymania skutecznie kontrolują sytuację, zapobiegając rozprzestrzenianiu się uszkodzeń. Dzięki tym udoskonaleniom ryzyko, że awaria łopat zagrozi bezpieczeństwu urządzenia, jest niezwykle niskie. Rygorystyczne testy Blade Out symulują scenariusze pęknięcia w celu oceny zdolności ochronnych i kontroli uszkodzeń, gwarantując w ten sposób bezpieczeństwo pasażerów i załogi. Kolejnym osiągnięciem technicznym jest system chłodzenia. Specjalnie zintegrowany układ powietrzno-olejowy reguluje temperaturę krytycznych elementów, zapewniając optymalne warunki pracy i zapobiegając przegrzaniu. Chociaż szczegółowe informacje na temat tego systemu nie zostały ujawnione, prawdopodobnie jest to połączenie najnowocześniejszych metod zaprojektowanych z myślą o maksymalnej niezawodności.
Jedną z najbardziej przyszłościowych cech silnika C F M RISE jest zintegrowany system hybrydowo-elektryczny, stanowiący znaczący postęp w technologii lotniczej. Dzięki wykorzystaniu tego systemu wraz z innymi innowacjami silnik powinien zmniejszyć zużycie paliwa o dwadzieścia procent, co stanowi kluczowy krok w kierunku bardziej zrównoważonych i wydajnych rozwiązań lotniczych. W porównaniu z bezpośrednimi konkurentami, takimi jak Pratt i Whitney P W tysiąc G, Rolls-Royce Trent tysiąc czy nawet C F M International LEAP, silnik RISE wyraźnie wyróżnia się połączeniem osiągów, trwałości i najnowocześniejszych technologii. Zaawansowane technologie chłodzenia, lekkie, ale wytrzymałe materiały i innowacyjna architektura wyznaczają nowy standard w zakresie wydajności i ochrony środowiska. Testy naziemne powinny rozpocząć się w połowie tej dekady, a wkrótce potem nastąpią testy w locie. Airbus nawiązał już współpracę z C F M w celu przygotowania testów tego silnika w samolocie Airbus A trzysta osiemdziesiąt, planując wykorzystanie silników turbofanowych na wodór, co stanowi znaczący krok naprzód w redukcji emisji gazów cieplarnianych. Silnik RISE jest przeznaczony głównie do samolotów jednokadłubowych, takich jak Airbus A trzysta dwadzieścia lub Boeing siedemset trzydzieści siedem i ma na celu poprawę efektywności energetycznej, zmniejszenie emisji C O dwa oraz obniżenie kosztów operacyjnych lotów krótko- i średniodystansowych. Jednak fakt, że silnik jest testowany w samolocie A trzysta osiemdziesiąt, jednym z największych obecnie eksploatowanych samolotów pasażerskich, pokazuje, że technologia ta może w przyszłości znaleźć zastosowanie w samolotach długodystansowych. Zaawansowana architektura silnika RISE zapewnia dużą elastyczność w projektowaniu i wdrażaniu różnych typów samolotów, od jednokadłubowych do dwukadłubowych, lepiej odpowiadając wymaganiom współczesnego transportu lotniczego. Testy przeprowadzone na samolocie A trzysta osiemdziesiąt stanowią znaczący krok naprzód, dowodząc, że silniki z otwartym wirnikiem mogą być dostosowane do rygorystycznych wymagań największych samolotów, zachowując jednocześnie wysoką wydajność i efektywność energetyczną. Dla linii lotniczych korzyści są oczywiste. Znaczna redukcja kosztów paliwa, które stanowią jeden z największych wydatków operacyjnych. Pasażerom silnik ten zapewni płynniejszy i bardziej komfortowy lot, a także zmniejszy hałas i poprawi jakość obsługi. W szerszym ujęciu silnik RISE powinien stać się preferowanym wyborem dla samolotów komercyjnych, zarówno jednokadłubowych, jak i wielkopojemnych. Jego wprowadzenie będzie sprzyjać intensywnym innowacjom i inwestycjom w przemyśle lotniczym, tworząc tysiące miejsc pracy, stymulując wzrost gospodarczy i kierując przyszłość lotnictwa w stronę większej zrównoważonego rozwoju. To nie jest tylko nowy silnik. To śmiała wizja przyszłości lotnictwa skoncentrowana na długoterminowej, zrównoważonej eksploatacji i korzyściach dla środowiska.
Silnik RISE stanowi znaczący krok naprzód w zmniejszaniu wpływu sektora lotniczego na zmiany klimatyczne dzięki możliwości znacznego ograniczenia emisji C O dwa i innych zanieczyszczeń. W miarę jak zmierzamy w kierunku świata, w którym świadomość ekologiczna w coraz większym stopniu kieruje naszymi wyborami technologicznymi, silnik C F M RISE doskonale uosabia tę nową filozofię. Przesuwanie granic innowacji przy jednoczesnej ochronie naszej planety dla przyszłych pokoleń. Kiedy Państwa zdaniem odbędzie się pierwszy lot komercyjny z wykorzystaniem tej rewolucyjnej technologii?